Siemano, ja jestem Mateusz, witam was w nowym roku i zapraszam na film. Manchester United kolejny raz zawodzi, tracą już ponad 20 punktów do piłkarzy Pepa Guardioli. Afera Chelsea związana z Romelu Lukaku. Kylian Mbappe zdobył hat-tricka w 17 minut. 12 trenerów chce poprowadzić naszą reprezentację. Są bardzo głośne nazwiska. Kibice obwiniają DJ-a za niedyspozycję Leo Messiego. Robert Lewandowski w roku 2022 może ustanowić rekord, którego może mu pozazdrościć Ronaldo i Messi. FC Barcelona nie może zarejestrować Ferrana Torresa, a na sam koniec o Eriksenie, gdyż jego agent zapowiada powrót na boisko. Wczoraj na kanale Nie Grasz Nie Wygrasz opublikowałem materiał. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie zapraszam, link w opisie. I w ogóle to wczoraj wybiło nam tam 7000, za co serdecznie dziękujemy. Oczywiście także zachęcam, abyście zostali widzami tego kanału. No tutaj filmy są prawie codziennie, a teraz zapraszam do oglądania. Na pewno nie tak miał wyglądać Manchester United pod wodzą Ralfa Rangnicka. Wczoraj Manchester United zaliczył pierwszą porażkę od 40 lat na własnym stadionie z Wolverhampton. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-0 po uderzeniu João Moutinho. Ani Cristiano Ronaldo, który w tym meczu był kapitanem, ani Bruno Fernandes nie odmienili losów tego meczu, choć na papierze to gospodarze wyglądali na zdecydowanych faworytów. Niemiecki szkoleniowiec tym samym przegrał swój pierwszy mecz w Manchesterze, ale wcześniej remisował, a wygrane nie wyglądały przekonująco. Na pewno nie tego oczekiwali kibice i kolejna strata punktów sprawia, że powoli zaczyna odjeżdżać nawet walka o top 4, co dla takiego klubu jak Manchester jest absolutnym minimum. W tym momencie są 4 punkty za Arsenalem, 11 za Liverpoolem, 12 za Chelsea i aż 22 za Manchesterem City, a w składzie mają Cristiano Ronaldo. I coś mi się wydaje, że ukończenie tego sezonu poza najlepszą czwórką może oznaczać, że przyszłość CR7 na Old Trafford będzie już nieaktualna. Aha, i bym zapomniał o Philu Jonesie, który zagrał w podstawowym składzie Manchester United po raz pierwszy od ponad 2 lat. Ciekawie wygląda sytuacja z Romelu Lukaku, który po tym jak powiedział w wywiadzie, że chce powrócić do Interu, został odsunięty od składu Chelsea. Wczoraj odbyła się kolejna rozmowa Belga z niemieckim trenerem, ale oficjalnie nie wiemy, co tam się działo. Co prawda włoskie media podały, że jest już okej i nie ma złej krwi pomiędzy Tuchelem a Lukaku, ale dziwnie to wygląda, jak Romelu mówi, że wróciłby do Interu, ale w tym momencie ich na niego nie stać. Bardzo mało prawdopodobne jest, aby Chelsea się z nim rozstała tak po kilku miesiącach, ale on powinien zastanowić się nad tym, co mówi, gdyż po prostu szkodzi tylko sobie. A co do The Blues, to wczoraj przedłużyli umowę z Thiago Silvą, która będzie obowiązywała do końca sezonu 2022-2023. Podczas ostatniego meczu Chelsea z Liverpoolem, który był prawdziwym widowiskiem, miały miejsce dwa ciekawe zdarzenia. Otóż po kilkunastu sekundach z boiska powinien wylecieć Sadio Mane. To on uderzył Cesara Azpilicuetę łokciem prosto w twarz. Arbiter jednak ukarał go tylko żółtym kartonikiem. A druga sytuacja to przecudowne uderzenie Mateo Kovacicia, które zakończyło się bramką. Naprawdę idealnie ułożył nogę, cudownie przymierzył, bramka stadiony świata. A w sumie to was troszeczkę okłamałem, bo jest jeszcze jedna taka sytuacja. Tak w tym momencie wygląda Chorwat, a tak wyglądał rok temu. Na pewno dużo czasu spędził na siłowni, ale dziwne, że taką posturę zbudował dopiero po kilku latach gry na wyspach. Przecież to jest Premier League, a tutaj tężyzna fizyczna jest bardzo ważna.
Ostatecznie mecz zakończył się remisem po 2, ale jeżeli tego spotkania nie oglądaliście, to macie czego żałować. To było świetne meczycho. A co działo się w La Lidze? Tam Real Madryt przegrał z Getafe 1-0 po błędzie Edera Militao. Za to FC Barcelona pokonała Majorkę po golu w minucie 44 Luka de Jonga. Co ciekawe, to Barcelona do tego meczu przystąpiła poważnie osłabiona. Nie było Alaby, Busquetsa czy Memphisa Depaya. Fatalną serię 4 porażek z rzędu zakończyli za to piłkarze Diego Simeone. Atletico Madryt wygrało z Rayo Vallecano 2-0. Wczorajszy wieczór Kylian Mbappe może zaliczyć do naprawdę bardzo udanych. W Pucharze Francji Paris Saint-Germain pokonało Vannes 4-0, a hat-tricka w drugiej części meczu zdobył nie kto inny jak Kylian Mbappe. Młody Francuz potrzebował do tego zaledwie 17 minut. Pierwszy raz trafił w minucie 59, a ostatni w 76. Dzięki temu PSG pewnie awansowało. W ostatnich dniach pojawiły się informacje, że takie persony jak Andrea Pirlo czy Fabio Cannavaro chciałyby poprowadzić reprezentację Polski. Choć naprawdę wstępnie w to nie wierzyłem, to Cezary Kulesza wczoraj potwierdził doniesienia mediów. Nazwiska Fabio Cannavaro oraz Andrei Pirlo także się pojawiły. Wybór jest bardzo duży i trzeba porozmawiać z częścią trenerów. Nie wiem, czy to będzie czwórka czy piątka kandydatów. Muszę z nimi porozmawiać. Naprawdę bardzo miło, że takie osoby same chcą poprowadzić naszą reprezentację, ale jestem przekonany, że prezes nie poleci na znane nazwisko, tylko dokona rozsądnego wyboru po dokładnej analizie wszelkich za i przeciw. Media podają, że PZPN miał otrzymać już 12 ofert, a ogłoszenie nowego szkoleniowca nastąpi 19 stycznia. A wy macie swoich faworytów do objęcia naszej reprezentacji? Napiszcie w komentarzu, kto nim jest. Pan Kulesza w tym samym wywiadzie powiedział także, jak wyglądały negocjacje z Paulo Sousą oraz o tym, czy Portugalczyk rozmawiał z naszymi piłkarzami. Okazało się, że rozmawiał z Paulo Sousą tylko raz, podczas słynnego już telefonu 26 grudnia. Później tylko menadżer i prawnicy. Z naszej strony oni dostawali informacje. Pewnie to było konsultowane z Sousą. Prawnicy to przenosili na dokument i to było wysyłane do nas. My z powrotem do nich. Czekaliśmy. To takie negocjacje są. Już więcej do mnie SMS-a nie wysłał żadnego, ani nie dzwonił. Nawet nie podziękował, że był. Nie wiem, czy do któregoś z chłopaków z drużyny zadzwonił albo wysłał SMS-a, bo żaden z nich mi się nie chwalił. Być może słyszeliście, a być może nie, ale w tym momencie Lionel Messi jest zakażony koronawirusem. Klub o tym fakcie poinformował w tę niedzielę. Oprócz Argentyńczyka ten sam problem dotyczy jeszcze trzech innych zawodników. Okazuje się, że kibice Paris Saint-Germain właśnie za to obwiniają jednego z DJ-ów, który kilka dni temu wstawił fotkę z Leo Messim. Pod jego adresem pojawiają się straszne komentarze z najgorszymi możliwymi życzeniami, a nawet groźby. On jednak zapewnia, że to na pewno nie on zaraził Leo, gdyż dwa wykonane testy dały u niego wynik negatywny. Naprawdę dziwna akcja, ale oby fani Paris Saint-Germain przemyśleli swoje zachowanie.
Ostatnie lata dla Roberta Lewandowskiego są naprawdę wyśmienite. Tego chyba nie muszę nikomu udowadniać, ale rok 2022 może smakować jeszcze lepiej, ponieważ możliwe jest ustanowienie rekordu przez Polaka, którego nigdy nie udało się osiągnąć czy to Leo Messiemu, czy nawet Cristiano Ronaldo. Polak od 2019 roku zdobywa najwięcej goli w rozgrywkach klubowych. Jeżeli znów powtórzy ten wyczyn do końca tego roku kalendarzowego 2022, to dokona tego czwarty raz z rzędu, co tak jak wspomniałem, nigdy nikomu wcześniej się nie udało. Lionel Messi czy też Cristiano Ronaldo co prawda robili to, ale maksymalnie 3 razy z rzędu. Tak więc panie Robercie, trzymamy kciuki. W końcu wczoraj FC Barcelona zaprezentowała Ferrana Torresa, którego kupiła z Manchesteru City. Zapłacili za niego 55 milionów euro plus bonusy, które wynoszą około 10-20 milionów euro, ale to zależy od źródła, gdyż praktycznie każde podaje inną sumę. W każdym razie on na pewno nie weźmie udziału w najbliższym meczu, a powód jest banalny. Władze klubu nie mogą go zarejestrować w lidze. Xavi powiedział, że nie mieszczą się w limicie płacowym, ale nad tym pracują. W każdym razie, gdyby nawet to ogarnęli, to on i tak nie zagra, ponieważ wczoraj wieczorem klub poinformował, że Ferran Torres jest zakażony koronawirusem. Nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie, ale coś mi się wydaje, że ostatnio to Barcelonie tylko piach w oczy. A agent Christiana Eriksena w końcu zwiastuje jego powrót na zieloną murawę. W ostatnim wywiadzie z dziennikiem The Telegraph przyznał, że wkrótce to nastąpi, ale nie podał więcej szczegółów. Oczywiście w gronie zainteresowanych drużyn jego pozyskaniem jest Ajax Amsterdam, czy także kluby z rodzimej duńskiej ligi. Przyznał on również, że już po 2 tygodniach od wydarzenia z Euro wiedział, że w Interze Mediolan Eriksen już nigdy nie zagra. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia już jutro, oczywiście o godzinie 6 rano. Kto będzie? Napiszcie w komentarzu. Cześć!